Dzisiaj prezentacja pana debiutanckiej książki Ćma. Jak doszło do tego, że pan ją napisał? Co pana do tego skłoniło?
Mail z wydawnictwa z propozycją napisania książki, bo ja wcześniej trochę publikowałem opowiadań i zgłosiło się do mnie wydawnictwo z propozycją napisania powieści. I to był impuls, a w zasadzie tę powieść już miałem w głowie, więc wystarczyło usiąść i napisać, jakkolwiek to nie zabrzmi.
Postacie dziewcząt, które pan w tej książce stworzył, to są dziewczyny z problemami, no takie trudne. Proszę mi powiedzieć, skąd pan w ogóle wziął na nie pomysł, w jaki sposób wczuł pan się w te postacie?
Z życia, ja nie wiem, czy w bibliotece wypada mówić, no ale ta moja młodość to nie był żaden wzorzec zachowania i jakoś tak wyszło, że czy swoje doświadczenia, czy doświadczenia moich rówieśników, koleżanek i kolegów udało mi się zebrać i stworzyć te dwie postaci. I chyba dobrze się przyjęły, dobrze się odnalazły u czytelników.
To, co czytelników pewnie najbardziej zainteresuje tu naszych miejscowych, to jest to, że cała opowieść jest osadzona w powiecie dzierżoniowskim, który można naprawdę pięknie rozpoznać. Nie próbował pan gdzieś zmienić to, stworzyć jakieś, nie wiem, nieprawdziwe miasteczko na przykład?
Nie, ja umiem tylko pisać o tym, co znam, a w zasadzie najlepiej znam tutaj Dzierżoniów, Pieszyce i Bielawę, więc to dla mnie było naturalne, że o tym pisałem. Natomiast no, czasami tam się pojawiają jakieś bardziej wymyślone miejsca, natomiast większość rzeczy takich, czy zabytków, czy konkretnych miejsc, myślę, że czytelnik lokalny spokojnie odnajdzie w Dzierżoniowie, właśnie w Pieszycach czy w Bielawie.
Powiedzmy czytelnikom, jaka to jest tematyka, czy to jest obyczaj, groza, thriller, cokolwiek. Co to jest?
To jest groza, ale myślę, że to nie jest taka groza, jak wielu widzów może oczekiwać, więc tam raczej psychopata z siekierą nie biega, ani nie mamy żadnych diabłów wyskakujących z pudełka, także to ten strach, ta groza na czymś innym się opiera, ale to już muszę zostawić Państwu do weryfikacji, na czym dokładnie.
Jak długo trwało stworzenie, pisanie tej książki?
Takie pisanie, powiedzmy pisanie sensu stricto, to pół roku, natomiast jeszcze miesiąc na poprawki, na przeleżenie się tej powieści i wcześniej jakoś spisanie konspektu, więc bym powiedział, że trochę ponad pół roku, ale to głównie dlatego, że już prawie cała książka była w głowie, więc wystarczyło to przepisać.
Czyli zaczynając książkę, znał już pan jej zakończenie?
Tak, zdecydowanie tak. Ja w zasadzie Tylko dodawałem tak na zasadzie inwencji, jakiejś improwizacji miejsca, bo po prostu wskakiwały mi do głowy, bo odwiedziłem Dzierżoniów na przykład i pomyślałem, że o tym konkretnym miejscu dobrze byłoby napisać.
Pisał pan wcześniej opowiadania. Jakiego typu to były opowiadania? Gdzie w ogóle można było je przeczytać?
To też groza i jest taki internetowy magazyn Histeria. Tam miałem okazję publikować pierwsze opowiadanie, które zajęło pierwsze miejsce w konkursie i tak naprawdę to się zaczęło. Ja przez jakiś czas na swoim profilu na Facebooku publikowałem te opowiadania raczej tak dla znajomych i chcąc poznać po prostu czyjąś opinię. Potem trafiłem na fora internetowe dla początkujących pisarzy i tam gdzieś chyba najwięcej tych merytorycznych uwag do mnie trafiło i z tego to już tak szybko się rozrosło, więc tam bym wskazał te korzenie.
Powieść dopiero się pojawia w sprzedaży, jest to pierwsza powieść, ale czy będą następne? Czy coś już się zrodził, jakiś kolejny pomysł?
Już jest 1/3 następnej powieści, także tutaj muszę powiedzieć, że mam nadzieję też zacząć trasę promocyjną od Dzierżoniowa, bo również opisuję ten rejon, co prawda w latach powojennych, to będzie 45, 6, może 7 rok. Na tę chwilę, jak jestem w 1/3, to jest cały czas 45 rok i troszkę mniej grozy, trochę więcej chyba obyczajowości, ale nie mogę dokładnie powiedzieć, co to jest, bo sam nie wiem, w sensie jak to zaklasyfikować, więc ciężko mi jest.
Lata powojenne, tą wiedzę musiał pan jednak troszkę pozbierać wcześniej.
No tak, ja jestem historykiem z wykształcenia, ale też to jest cały czas żywa historia. Miałem szczęście słuchać moich dziadków czy pradziadków, dziadków moich znajomych, a i o relacje po prostu nie jest tak trudno. Cały czas są osoby, które pamiętają te lata i ja z ich wspomnień korzystam. Też korzystam z takiej świetnej pracy Wielka Trwoga profesora Zaręby i ona była takim punktem wyjścia, jest cały czas dla napisania tej książki, także ja na pewno na łamach jeszcze książki będę polecał, bo to jest świetne kompendium wiedzy na temat tych właśnie trzech dosyć strasznych lat.
Już pan wspomniał, że jest historykiem. Czy pracuje też pan jako historyk?
Jako nauczyciel historii w szkole i w Muzeum Pana Tadeusza jestem edukatorem i przewodnikiem, także no chyba w zawodzie <laughs> pracuję, tak mi się wydaje przynajmniej.
Czego trzeba panu życzyć?
Ja nie wiem, w zasadzie to wszystko mam chyba.